No,
Ty.
No daj tacie, niech
nie wiem, nie wiem.
Tej czaty.
kliknie raz, to stawkę dwadzieścia pięć.
Ale nie, nie za ty.
Ej, lecimy?
Coś ty, coś ty, no co ty się porąbało?
Zadychę.
Nie.
Dawaj zadychę. Do trzystu. Dawaj zadychę.
Ale, ale jogę.
Ale ty. No walić to tam.
Ale ja.
Dawaj zadychę do trzystu. Dawaj.
Dobra, ale ja ci kasy nie oddaję.
<laughs> Dawaj zadychę do trzystu.
Nie chuja.
Patrz. I, i tata kliknie bonus i mamy dwa tysiące. No, dawaj.
Tak.
O!
Ale jest wciągająca ta gra.
No, tata, go dycha.
Same, same analogi.
Toż kurde.
No weź ty się opanuj, ty, tata.
No, no kurde.
No.
Nawet słoń nie pomogą.
No. Da, dawaj.
Ani ten. Ani rok nosorożca.
Ja pierdolę.
No, dawaj.
Ty
Oddało, oddało strzał.
Strzała dało, nie? <laughs>
Dwa złote!
Os, ostatni, no już jest.
Trzy. Trzy
Ja wam pokażę, jak to się robi, patrzcie się. Płaciliśmy pięćdziesiąt złotych, mamy trzysta, patrzcie się. Hashtag teraz wszyscy, na koniec, to jest absolutny koniec tej transmisji na żywo. Do dwustu złotych gradu za dychę wlatuje, patrzcie się, jak to się robi. Wszyscy teraz na, wszyscy teraz na czacie piszą hashtag gradu dajesz, gradu dajesz, patrzcie się. Zadychę i wlatuje.
Nie gra dodajesz, tylko maszyna daje.
Maszyna dajesz, dawać, na koniec.
Mucho Majana.
Wszyscy hashtag na koniec, dawajcie, na koniec, hashtag na koniec. Wlatujemy zadychę, siada bonus i mamy tysiaka, mówię wam. Macie trochę rozrywki.
Rzuć mu tu.
Takie show, zrobimy show na koniec transmisji. Na normalnie podsumowanie mojego live'a urodzinowego dwadzieścia pięć lat elegancko. Lecimy, dawać.
Spinuj to.
Spinujemy, zadyszkę. Bawimy się. Dawać.
Dawaj do końca, a nie.
To ostatnio twoja wygrana.
O, dało trzy spiny, cztery prawie
O, o.
No.
spiny.
Dobra, dobra.
Dobrze jest.
Dobra, dobra, dobra. Ajajajajaj. Dawaj, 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 dawaj. No i był wild jakiś, był wild. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. No. pięć złotych. pięć złotych.
Dawaj do końca już, kurwa.
Do końca? Dobra, walić to. Lecimy do końca.
Dawaj, kurwa, pięćdziesiąt złotych dałeś.
pięćdziesiąt złotych wpłaciłem. I tak to jest na poczet transmisji na żywo. No.
Daj po pięć złotych i ostatni.
Nie, lecę do dychy.
Tak.
Nie, moje urodziny. Lecę do dychy. Na dwudzieste piąte urodziny tą akcję zapamiętam do końca moich normalnie. Do końca, patrz, do końca moich dni zapamiętam.
O!
A guzik wygrał to.
Namacana, no.
No nie, kurna masana. Zadychę stawka. Lecimy. Do końca. Kręcimy wawrzonem, a jak?
Dało z półtorej spina.
Tak. Dało.
Dara.
Dychę. Oddało spina.
Spin, spin.
Najgorzej. Dwa złote. Najgorzej. No. Ulalalala. Sikala fam fom. Osiem złotych.
Znaczy, co to znaczy?
<laughs> Co to znaczy, tata się pyta. Sikalala fom. No. Tata módl się, żeby...
Ty, że fuszki są dobrze zrobione. <laughs>
Tak, sikala fom.
Co?
Jak tata kończysz fuszkę u ludzi, to mówi sikalala fom i chuj. Ty no, ta transmisja nie ma końca. Nie no, koniec jest bliski, za cztery spiny.
Nie, bo ojciec jeszcze stówę przyniesie.
Nie, żadnej stówy nie robimy. pięć złotych.
O!
O, Free games, patrz. Free games za dyszkę.
Oż jaka...
Pomysł jakby było free game, game za dyszkę, nie?
Kończysz.
No to co? dziesięć złotych tylko. Pa, pa, pa.
No i niech wejdzie teraz, no kur...
Małpiszą.
Ale małpiszon nie wejdzie. Nie wejdzie już, bo widziałem. Najgorzej, nie?
Ostatni spin. O nie.
Za dyszkę.
Na dwójkę.
Za czwórkę ostatni strzał.